Czy słowo masakra może przywołać demona? To ciekawe pytanie, a więc przyjrzyjmy się znaczeniu tego słowa. Słowo masakra pochodzi z języka francuskiego, gdzie oznacza destrukcję oraz rzeź. Do Polski zaś przywędrowało w okolicach XX wieku i owszem, słowo masakra miało bardzo negatywne konotacje, jednak nie możemy zapomnieć o tym, że język ewoluuje, a słowo masakra jest obecnie używane raczej przez młodsze pokolenia w zupełnie innym kontekście. Czy to słowo przyciąga demony? Nie. Jednak nie możemy zapomnieć, że tak samo rzeczy, którymi się otaczamy, ludzie, których mamy wokół siebie, jak i słowa, których używamy, nie są dla nas obojętne. Negatywnie nacechowane słowa mogą wpływać na nasze samopoczucie i świadome dobieranie słów na pewno wyjdzie nam na dobre. Przyznaję, że zdecydowanie zbyt często używam słowa masakra zarówno w negatywnym, jak i w pozytywnym aspekcie i pracuję nad tym, żeby to zmienić. No, masakra.